Victor, Victor, they want.
Prime Minister Orban. Yeah. <laughs> To compare.
Panie premierze,
And to compare the idea, who's the threat right, threat right now?
Wiktor, chcą, żebyśmy zrobili sobie razem zdjęcie.
Who's the main threat against Europe?
Kto jest głównym, kto jest głównym zagrożeniem? To jest prowokacja.
Please, Prime Minister, panie premierze.
So the, the, the real danger, Europe economic stagnation and losing competitiveness.
Prawdziwe zagrożenie? Stag stagnacja w europejskiej strefie gospodarczej i, i stagnacja.
This is the danger. Sorry. No, no, no. We are stronger than, so, okay, right. So we are stronger than Russia.
My jesteśmy mocniejsi od Rosji.
Make some comparison and, and, and base your opinion on the facts.
Proszę zrobić porównanie i opierać swoje zdanie na faktach.
So we have more than four hundred million people, yeah?
Mamy
Russia is one hundred thirty something. Look at the, uh, the European G D P.
czterysta tysięcy, czterysta milionów ludzi.
It's like that. Russia is like that.
Rosja to jest sto sześćdziesiąt. Polsk- P K B, Rosja, Ukraina, więcej wydajemy na cele wojskowe niż Rosję.
We spend altogether twenty-seven more on military spending than the Russians. So why we are afraid? We are stronger than they are. The, the question is whether we have
Po co się obawiać? Jesteśmy mocniejsi od Rosji.
I love you when you use my arguments
whether, whether, whether we
Bardzo lubię, jak
that we can.
have, whether we have leadership to come together and to defend our interests together.
używam moich argumentów. A więc chodzi o to, żebyśmy się zebrali i wspólnie bronili naszych e, interesów.
That's what we should do anyway. Sorry, I have to go.